Jesteśmy w Turynie. Wczoraj zapomniałam nagrać wejście do domu i w ogóle, ale no teraz idziemy do centrum.
Byłoby ciężko nagrać wejście, bo nie miałaś rąk do trzymania kamery.
No ciężko było, dokładnie. A y, Magda, skąd wracamy?
Wracamy z kościoła.
<laughs>
Byłyśmy na włoskiej mszy.
Magda, ile zrozumiałaś w procentach?
Bardzo dużo! Zrozumiałam wszystkie yy, wyrazy typu Gesù, Signori, Dio, Credo.
Jezu, ja tak samo. Didio, Laniello, Barany.
Si. Oto nasz drugi dom. Ola, pokaż, co kupiłaś w Kerfie.
Poduszkę.
Karfie.
W Karfie, a nie w Kerfie, po francusku.
A powiedz, na czym spałaś dzisiaj?
E, oto poduszka, którą kupiłyśmy w Karfie, e, gdyż ponieważ, bo nie mogłyśmy jej przynieść, przywieźć ze sobą e, z Polski, bo co? Bo nie miałyśmy tyle bagażu i musiałyśmy spać na wypchanych poszewkach ubraniami, więc...
Czemu my stoimy? No ja spałam na bluzie.
A ja spałam na swetrach, kurtce i ręczniku, więc zawsze poduszka się przyda. W kuchni znajduje się coś, co jest najlepsze na świecie. A więc...
Szaleństwo! Nie!
Pączki, donaty!
Bo jest dziś tłusty czwartek.
I zamierzamy je zeżreć.
Je zeżreć.
Ja go lizałem, Ola. Mamo, to jest zajebiste.
Me e sta ballando perché anche lei sa che io l'avrò nascosta nel mio cuore. Lei mi fa impazzire con te che sta ballando perché anche lei sa che io l'avrò nascosta nel mio cuore.
No nie lej, tylko ej!
Nasza kochana Ola poznała męża. I właśnie, i właśnie wysyła mu sweet focie. Tak Ola pozuje do sweet foci.
Nie poznałam, nie poznałam męża, tylko on jest, on chce mi postawić pizzę, a to jest wszystko.
Tak, to kogo?
Jeżeli facet chce ci postawić pizzę, to znaczy, że jest twoim mężem.
To jest twoim mężem. I właśnie tak Ola spędziła ostatnie trzy godziny.
Dobra, na co czekamy?
Na
Churros chyba. Dobra, mam nadzieję, że to się nie mówi churros.
Na, na pączka z nutellą.
Chyba że Ola chce z karmelem.
Ja chcę albo z karmelem, nie no z karmelem wolę, bo Nutella, no bo Nutella wiem jak smakuje.
Z karmelem? Gardzisz nutellą, wiesz co? A karmel
Nie,
Zdradzasz po prostu narodową
smakuje?
nie zdradzam Nutellę, ale trzeba z- odkrywać nowe smaki, tak?
włoską potrawę. Jak można nie chcieć Nutelli?
Dobra, Ola, jakie nowe smaki? Karmelu nigdy w życiu nie jadłaś.
Churros. Z Nutellą. To ma z Nutellą, to... A, ja nie mam z Nutellą, mam z karmelem w końcu.
No nie, karmel.
Dobra.
Jak smak? Magdzie chyba smakuje.
Nie, ja się już powoli do tego przyzwyczajam.
Magda chyba nie lubisz tego, co?
E, nie, nie, nie. Ja piję to. Ja piję to.
Niech to przeczyta po polsku.
Oh, we've got a special, special sentence for you to read.
Gdzie polsku? Największy się
Moi polscy przyjaciele.
Przyjaciele.
Eh?
Przyjaciele.
Eh?
Przy.
Przy, przyjaciele
Ja.
Sfere.
Great.
sa zajebiście. What mean?
No it's Polish friends are great.
Jesteś totalnym świrem.
Only one spoon because it's very strong.
Okay.
If you use marsala all'uovo, two spoons.
Okay.
Drink.
dwadzieścia pięć procent.
Drink.
No.
Yes.
Takie...
Daj mi powąchać.
Ej, to mi kurde kojarzę skądś, powąchaj.
No amaretto. A.
Amaretto.
To oto nasz nowy dom. Uuu.
No wszystko się zgadza, wszystko się zgadza.
Możesz to powtórzyć?
Że <laughs> ładnie pachnie?
Ola właśnie powiedziała, że mięso ładnie pachnie.
Nie, że ładnie pachnie bolognese, a nie mięso. Bardzo ładnie pachnie.
No ale tam jest mięso.
Na, taką bazylią.
No, w każdym razie Ola, powiedz, gdzie jesteś?
Jesteśmy... Gdzie jesteśmy? Jesteśmy nie wiadomo gdzie. Jesteśmy w takim zaułku.
Jesteśmy na jakimś zaułku, bo poszłyśmy na szamę.
Tak. I krzyczą nam cały czas bon appetito i my dziękujemy.
Pływają tu gondole.
I jest pięknie.
Tak. Ja to... I właśnie w takiej odległości jesteśmy od gondoli. Także pomachajcie.
But very, very, very
Yeah.
Mistrzem
quick.
Okay.
Polski jest Legia.
Okay.
Because if you uh, put the pavesini too long time, then it
Legia najlepsza jest. Legia to jest
It will get to...
will be
potęga.
Yeah, okay.
too cooked.
Legia C W K S.
Very, because it's, it's uh,
A teraz idźmy sobie pić.
Chcesz coś dodać?
No. Nie, ja wzięłam dzisiaj weny.
Nic dodać, nic ująć.